Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej S A, patron programu Rzetelna Firma.
Michał Hamburger, witam i zapraszam na wiadomości sportowe Sportgame. Polscy siatkarze w doskonałej formie przed Igrzyskami Olimpijskimi. Biało-czerwoni pierwszy raz w historii wygrali turniej finałowy Ligi Światowej. W decydującym meczu pokonali w Sofii Amerykanów trzy do zera. Pokaz siły Polaków, dyspozycja mistrzowska, mistrzowski też wynik. Wielu ekspertów typowało kadrę Andrei Anastasiego do zwycięstwa w rozgrywkach, ale rola faworyta to jedno, a wygrana zupełnie coś innego. Polska w pierwszym meczu Final Six w Bułgarii pokonała po ogromnych emocjach Brazylijczyków trzy do dwóch. Ten wynik oznaczał, że Canarinhos żegnają się z turniejem, bo inauguracyjne starcie przegrali z Kubą. Sensacja, niespodzianka, czy może zmiana siły w światowej siatkówce? O tym przekonamy się podczas Igrzysk Olimpijskich w Londynie. W drugim spotkaniu grupowym biało-czerwoni nie mieli problemów z ograniem Kubańczyków trzy do zera. W półfinale na naszych reprezentantów czekali Bułgarzy i fanatyczna publiczność. I z jednymi, i z drugimi udało się uporać. Polska bardzo pewnie i efektownie w setach do dwudziestu trzech, do dwudziestu i osiemnastu wygrała trzy do zera. Później były butelki, zapalniczki na parkiecie. Nikt na szczęście nie ucierpiał. Finał miał być prawdziwym świętem siatkówki i był. Powody do radości mieli jednak tylko biało-czerwoni, którzy w decydującym starciu pokonali mistrzów olimpijskich Amerykanów trzy do zera. W inauguracyjnym secie nasi zaprezentowali się doskonale i wygrali dwadzieścia pięć do siedemnastu. W drugim, jeszcze w końcówce, przegrywaliby jednak ponownie niezwykle efektownie wygrać dwadzieścia sześć do dwudziestu czterech. Ostatnia partia znów należała do naszych. Rywale zza oceanu nie byli w stanie nawiązać wyrównanej walki i polegli do dwudziestu. Drużynowo Polacy zdobyli puchar i milion dolarów indywidualnie, między innymi złote medale i cenne nagrody. M V P całego turnieju wybrano Bartosza Kurka, najlepszym libero został Dolnoślązak Krzysztof Ignaczak. W składzie naszej reprezentacji był oczywiście także wrocławianin Jakub Jarosz. Pozostajemy przy siatkówce, zaglądamy jednak teraz na boiska amatorskie przy Morskim Oku. Rozegrano tam pierwszy turniej w siatkówce plażowej w ramach otwartych Mistrzostw Wrocławia. Pogoda dopisała, dopisała też frekwencja. Nie zabrakło najważniejszego, czyli dobrej zabawy. Przez dwa dni weekendu rozstrzygnięto zmagania w inauguracyjnym turnieju otwartych Mistrzostw Wrocławia. Rywalizowano jak zwykle w trzech kategoriach, rozpoczynając od płci pięknej. Wygrał zespół Grubaski w składzie Agata Łas, Joanna Rejno. Drugie miejsce zajął team R and R, a trzecia drużyna Sudetów. Wśród mężczyzn najlepszy był Boombox, czyli Grzegorz i Marek Bartnik. Za nimi zmagania ukończyli Misie i Plażowicze.
Wreszcie w ostatniej grupie, czyli w mikstach, z triumfu cieszyli się Aleksandra i Leszek Kwiecińscy zespołu Kwiatki. Miejsca na podium uzupełnili siatkarze drużyn Dwusłowowe i Grubaski. Inauguracja O M W w siatkówce plażowej za nami. Nikt jednak nie będzie spoczywać na laurach ani się poddawać. To przecież dopiero pierwszy turniej. Wygrani do kolejnych zawodów będą pracować nad utrzymaniem formy, pokonani nad tym, aby w kolejnych turniejach mistrzostw cieszyć się z sukcesów. Areną spotkań otwartych Mistrzostw Wrocławia w siatkówce plażowej są boiska przy kąpielisku Morskie Oko. Jutro zakończenie wrocławskiego festiwalu szachowego. Pozostała już tylko jedna niewiadoma, kto wygra międzynarodowy turniej Polonii Wrocław. W bardzo dobrej sytuacji znajduje się lider grupy Open A Kamil Dragun. Kilkanaście dni z szachami, prawdziwe święto tej królewskiej dyscypliny dobiega końca. Na deser fani mogą obserwować zmagania w turnieju Polonii, w którym startują wielcy mistrzowie i arcymistrzowie. W międzynarodowych zmaganiach uczestniczy stu pięciu szachistów. W najsilniejszej grupie A rywalizuje czterdziestu siedmiu zawodników, a wśród nich sześciu arcymistrzów. Do rywalizacji przystąpili między innymi finaliści tegorocznego memoriału Adolfa Andersena Gruzin Dawid Ariutinian i Białorusin Siergiej Kasparow. Na pierwszym miejscu po siedmiu rundach znajdował się jednak Kamil Dragun ze Stilonu Gorzów, który o pół punktu wyprzedza Ariutiniana i o jeden punkt Kamila Stachowiaka. Ten ostatni reprezentuje barwy wrocławskiej W S B i za niego mocno trzymamy kciuki. Ostatniego dnia zostaną rozegrane pojedynki ostatniej, dziewiątej rundy. W grupie Open B walka o podium jest jeszcze bardziej zacięta. Prowadzi Rosjanin Taras Tkaczew z przewagą pół punktu nad Litwinem Andriusem Rimejkisem i Aleksandrem Stańkowskim. Turniej w obu grupach jest już więc na ostatniej prostej. Zwycięzcy wkrótce zostaną ogłoszeni. Zmagania finałowe w dziewiątej rundzie rozpoczną się we wtorek o piętnastej. Wszystkie spotkania odbywają się w klubie Polonia Wrocław przy Wita Stwosza. W sobotę poznamy najlepsze drużyny wakacyjnego młodzieżowego turnieju piłkarskiego Puchar Prezydenta Wrocławia. Nie wiadomo jeszcze, które z zespołów zagrają w wielkim finale. Na boisku przylotniczej trwa zacięta walka w eliminacjach. Dziesięć zespołów startuje w kategorii junior młodszy w grupie A. Na razie niewiele rozstrzygnięte. Pewny awansu do ćwierćfinału jest już zespół Zabójcze Kolana, który wygrał wszystkie trzy mecze, w tym gromiąc Grunwald cztery do zera. W grupie eliminacyjnej B wszystko już rozstrzygnięte. Bezkonkurencyjna była kompania Łysego, a do ćwierćfinału awansowali także Jaja Omate, F C Jastrzębia i Lina od Cegieł. Sześć najlepszych zespołów wyłoniło rozgrywki eliminacyjne wśród juniorów. Do grupy pierwszej awansowali Paris Sound Żmigród, Huby siedemdziesiąt jeden i P K S Łany, a do grupy drugiej F C Szczepin, Gaj i T B Team.
Pierwsze mecze w tej fazie turnieju w środę. Do półfinałów awansują po dwa najlepsze zespoły. Na koniec odwiedzamy młodzieżowców. Za nami na razie dwa inauguracyjne spotkania kategorii The Celestes pokonali Mefedron dziewięć do dwóch, a All Stars wygrali z Galacticos trzy do zera. W tej grupie po meczach pierwszej fazy czekają nas półfinały. W sobotę natomiast, przypomnę, na boiskach przy Lotniczej zostaną rozegrane decydujące spotkania całego turnieju. W każdej z trzech grup zaplanowano mecze o trzecie i pierwsze miejsce. Poranne wiadomości Sportgame jutro o siódmej piętnaście i ósmej piętnaście. Teraz dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej S A, patron programu Rzetelna Firma.